11:10. To znak, że rusza wasz ulubiony statek, mówi kapitan statku Nautilus Robert Bernatowicz. Na mostku kapitańskim obok mnie Mirek Błach.
Dzień dobry.
Ponieważ ostatnio wydarzenia w Polsce troszeczkę przyspieszyły, wyszliśmy temu naprzeciw i postanowiliśmy zrobić program o przepowiedniach dotyczących najnowszej przyszłości Polski, najbliższej.
Tak, będziemy o tym mówili, co się wydarzy w naszym kraju przez najbliższe kilka lat.
Słuchajcie, naprawdę dzisiaj będzie gorąco. Będzie o tym, czy Polskę nawiedzi kolejna powódź. Będzie o tym, jakie są losy prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego i czy uda się powrót Lechowi Wałęsie. Będzie bardzo ciekawie. Obiecujemy to dzisiaj w Nautilusie Radia ZET. Ale na początek może zajmijmy się w ogóle losami przepowiedni, które były wcześniej poświęconych losom Polski, bowiem te przepowiednie się sprawdziły. Mówił nam o tym m.in. redaktor naczelny Nieznanego Świata Marek Rymuszko.
Przepowiedni dotyczących przyszłości Polski jest bardzo wiele i większość tych przepowiedni jest dla Polski pomyślna, dobra. To jakby podtrzymuje na duchu i krzepi. Wystarczy tu przypomnieć najbardziej bodaj znaną przepowiednię zakonnika i największego niewątpliwie powojennego polskiego jasnowidza ojca Czesława Klimuszki, który w swojej wizji widział los Polski właśnie pomyślny na tle, dodajmy, no jednak takiego dość groźnego losu świata, w tym sensie, że jak wiadomo, w wizjach wszystkich tych prognostów zbiegają się w najbliższych latach pewne wróżby, czy też prognozy, jakbyśmy powiedzieli, dotyczące katastrof, pewnych kataklizmów, które nawiedzą Ziemię. Na tym tle jakby Polska miałaby być tą taką pewną strefą chronioną. Jest, oprócz ojca Klimuszki, jest taka przepowiednia Malachiasza, bardzo znana. Polska powstając majestatycznie jak Feniks z popiołu, mężnie zrzuci pęta niewoli, stanie się jednym z mocarstw w Europie.
Marek Rymuszko mówił o ojcu Klimuszko. Otóż warto wiedzieć, że ojciec Klimuszko miał wizję, że w Polsce będą rosnąć pomarańcze. Będzie tak ciepło, będzie tutaj strefa podrównikowa, ale o tym jeszcze dzisiaj w audycji.
Tak, a teraz proponuję przejść do polityków, przejść do prezydenta Kwaśniewskiego. My zapytaliśmy panią Urszulę Fajks, bardzo znaną specjalistkę od numerologii, co będzie się działo z naszym prezydentem.
Jak ocenia numer Kwaśniewskiego?
Jeśli chodzi o prezydenta Kwaśniewskiego, ma z daty urodzin cyfrę 9. Oznacza to, że ma możliwość pracy nie tylko dla Polski, ale pracy zewnętrznej dla świata, zrobienia czegoś dobrego w sensie szczególnych zasług dla ludzkości, w sensie pokojowym, współistnienia, współpracy z innymi narodami. To przynosi cyfra 9.
Wszyscy jasnowidze i astrolodzy, z którymi rozmawialiśmy, mówią o tym, że Kwaśniewski będzie miał kłopoty, ale te kłopoty mogą się skończyć albo sukcesem, albo porażką. Joanna Stawińska, znana polska tarocistka, twierdzi, że Kwaśniewski wyjdzie z tego cało.
Kilkanaście osób, którym przewodniczyłam podczas konsultacji przy kartach Tarota, na moją prośbę postawiło ten układ i muszę powiedzieć, że wszystkim wyszło to samo. Otóż, że Aleksander Kwaśniewski będzie miał ogromne kłopoty, co można i bez kart przewidzieć, natomiast wszystkim 11 osobom wyszedł wynik pozytywny, czyli tak jak gdyby Aleksander Kwaśniewski przeszedł do następnej kadencji.
Jeżeli prezydent nas słucha, no ostrożnie z tą radością, bowiem horoskop, który postawił mu Waldemar Galos, nie jest już tak optymistyczny. O tym za chwilę, a wysłuchacie waszej ulubionej audycji Nautilusa Radia ZET. Z Radia ZET. Zadzwońcie do znajomych, zawołajcie przyjaciół z biura. Za chwilę będzie o przyszłości Polski, będzie o Pawlaku, Olszewskim, będzie o liderach znanych ugrupowań politycznych, ale jeszcze wracamy do prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. Jest z nami znany horoskopista, znany astrolog, pan Waldemar Galos. Pan postawił horoskop dla Aleksandra Kwaśniewskiego. Spod jakiego znaku jest nasz prezydent?
On jest skorpionem, jest opozycją do znaku byka, do słońca. Fizycznie tak naprawdę to on jest w bardzo trudnym sytuacji, bo w przypadku stania się słońcem Polski, a więc prezydentem, działa wbrew sobie. Tu jest tak wynika, że on jak robi to jak Kwaśniewski, to robi to przeciwko Polsce. Jak robi to jak słońce, a więc jak prezydent, to robi to przeciwko Kwaśniewskiemu.
Zgadza, bo tutaj jest ten konflikt z własnym elektoratem i z własnym zapleczem partyjnym.
Ale to... Tak, i to jest dla niego, to jest bardzo trudne psychiczne położenie. W momencie zaprzysiężenia zachował się jak skorpion, a więc schował się. Nie ma go. Tak naprawdę my nie mamy prezydenta.
Co mówi horoskop dla Kwaśniewskiego? Jak się potoczą jego losy?
Tutaj największy kłopot jest związany z planetą Uran. Uran reprezentuje po pierwsze zagranicę, siły tak zwane rewolucyjne, a więc komunistów. I to mamy ten obraz, dlaczego ścina się teraz ze swoimi kolegami po linii partyjnej.
Czyli po prostu musiał się ściąć z SLD, bo nie miał wyjścia.
Tak, że to oni, że są przeciwko niemu.
Będzie drugą kadencję prezydentem, jak pan sądzi?
Nie. Tutaj blokada będzie bardzo silna w 99 roku.
Zablokują go.
Tak, bo ten krzyż, który się tam tworzy, lipiec, sierpień, tu, krzyż tych planet, on dokładnie przecież wychodzi na słońcu Polski.
Ale czy ta jego kadencja nie wyjdzie, bo na przykład zrobią mu jakiś podkop jego koledzy z SLD, czy może jakieś inne wydarzenie?
Jest po prostu, tu może zostać albo zablokowany jako prezydent, nawet tu może się ułożyć tak, że będzie miał kadencję skróconą. Bo wiemy, że układ w tej chwili tak się utworzył parlamentarny, że wszystkie sprawy będą wyciągane.
Parlament go będzie próbował wysadzić z siodła.
A nie? A przecież wróci kwestia ministra spraw wewnętrznych.
Moskiewskie pieniądze?
Nie te, a to tam małe piwo jest moskiewskie pieniądze, to jest mały tam fragmencik. Po prostu sprawa Oleksego.
Wróci?
Na nie nie został za to ukarany, On musi być ukarany. I to wróci. Wychodzi znowu z horoskopu Oleksego, bo Saturn tworzy kwadraturę do znaku Oleksego.
Rok, dwa?
W przyszłym roku nawet. On musi dostać za to.
Ach, czyli ten parlament solidarnościowy sprawę wyciągnie.
No nie.
Ciekawe, kto tę sprawę wyciągnie w nowym parlamencie.
No nie parlament, tylko może być komisja.
Parlament.
No komisja, no przecież dokumenty są.
Czy poza Oleksym ktoś jeszcze będzie wmieszany? Czy
No 5 osób jest.
Oleksy wyskoczy z szefa SDRP.
Tak, to jest pochylnia w dół.
prezydent Kwaśniewski będzie miał problemy i to spore, to już wiemy, ale ja proponuję porozmawiać o byłym prezydencie Lechu Wałęsie.
Lech Wałęsa. Hasło Lech Wałęsa. Jak pan jemu wróży?
Na razie jest blokada.
Blokadę ma Wałęsa.
Blokadę, bo jest Saturn jest w znaku barana, opozycja jest do wagi. Nie ma możliwości.
Czyli
Jest zablokowany. To, co tam się dzieje, to jest, będzie wykonane.
A on próbuje wracać, rozgrywać.
Ale to nie wychodzi. To nie wyjdzie, to powinien siedzieć cicho.
I nie wyjdzie mu. A co przyjdzie jeszcze jego czas?
Po 99 roku. To jest dokładnie tak jak z Oleksym. Oleksy jest rakiem. Jak Saturn zszedł mu na słońce, to zaczęło się linia w dół.
bardzo ważną rzeczą dla każdego człowieka są jego numery urodzenia, które jak gdyby decydują o jego przyszłości i o tym rozmawialiśmy z panią Urszulą Fajsk, która jest numerologiem.
Na początek może osoba, która wydaje się wielkim przegranym tych wyborów. Waldemar Pawlak.
Waldemar Pawlak ma cyfrę z urodzenia numer 2. Jest to również cyfra partii PSL-u. Ta cyfra przynosi różne niespodziewane wydarzenia, czasem zupełnie niezależne od niego, czy też od partii.
Tak, no niestety było widać po tych wyborach, że PSL-owi się nie poszczęściło.
No, ale nie poszczęściło się także ruchowi odbudowy Polski. Przypomnijmy, że w pewnym momencie ROP miał nawet 15% poparcie w społeczeństwie, a tutaj niespodzianka, ledwie ponad 5%. Dlaczego? Czy może jest jakaś liczba Jana Olszewskiego, która sprawiła, że ciągle jakby nie może powrócić na szczyt?
Jan Olszewski ma cyfrę 5, a to oznacza, że powinien zapomnieć o przeszłości i żyć bardziej czasem teraźniejszym, tu i teraz. Dla partii Jana Olszewskiego jest to również cyfra 5. Ta partia może być wykorzystywana przez osoby do swoich osobistych celów. Może się zdarzyć, że sprawy nie potoczą się tak, jak partia sobie życzy. Może nastąpić zahamowanie w realizacji celu.
A nam astrolog Waldemar Galos powiedział, że to już będzie polityczny koniec pana Olszewskiego.
No, jak będzie, to zobaczymy. To są tylko na razie dywagacje i przypominam przepowiednie oraz horoskopy postawione przez astrologów i jasnowidzów. Natomiast kolejna postać, Lech Balcerowicz. Wielkie nadzieje, znakomity wynik Unii Wolności. Czy mu się uda? Posłuchajmy.
Pan Balcerowicz ma również cyfrę 5, czyli cyfrę pracy dla społeczeństwa. Niestety cyfra tej partii powoduje, że osiąga sukcesy, a następnie traci je i tak będzie cały czas.
Czyli Unia może nie wykorzystać swojego niezłego wyniku.
Może się tak zdarzyć.
No ale jest jeszcze jedno ugrupowanie, które też przecież cały czas znaczące na scenie politycznej, SLD. Jaką liczbę ma SLD?
Jeśli chodzi o Sojusz Lewicy Demokratycznej, kierunkiem właściwie dla niego jest takim najlepszym zdobywanie wiedzy, zdobywanie doświadczenia. Nie powinien Sojusz Lewicy Demokratycznej polegać na innych, nie powinien oczekiwać uznania czy wsparcia. Powinien starać się zrozumieć innych, nauczyć się tolerancji i partnerstwa.
Tak, to było o numerach danych partii. Ważne jest także to, co się będzie działo politycznie na naszej scenie, a według jasnowidza Krzysztofa Jackowskiego, z którym rozmawiałem dosłownie godzinę temu, przyjdzie kryzys. Przyjdzie kryzys w marcu, dokładnie w połowie marca, kiedy to jedno z ugrupowań tworzących koalicję od wewnątrz zacznie się rozpadać. Które? No to już oczywiście zobaczymy, czy to się stanie i każdy z nas będzie mógł się przekonać, czy ta wizja rzeczywiście miała jakieś podstawy.
Tak, a ja jeszcze wrócę do tych numerów, że bardzo dziwnie i ciekawie się składa, że wielu liderów ma takie same numery jak partie, z których pochodzą.
Tak, to w ogóle nieprawdopodobne, że właśnie te losowania według naszych ludzi nie były przypadkowe.
A co więcej, z panią Urszulą Fajks rozmawialiśmy jeszcze przed wyborach i jej scenariusz wyborczy również się sprawdził.
Ale ja wiem, że wszyscy, którzy nas słuchają w tej chwili, którzy interesują się polityką, na pewno czekają na jedną postać, Mariana Krzaklewskiego, ale o tym jeszcze dzisiaj w Nautilusie Radia ZET. A na pokładzie Nautilusa Radia ZET mówimy o najnowszych przepowiedniach dotyczących przyszłości Polski. Jestem ciekaw, ilu polityków nas w tej chwili słucha. No niestety odpowiedzi na to pytanie nie znamy.
Na pokładzie z nami jest astrolog Waldemar Galos, a ja proponuję porozmawiać teraz o głównym rozgrywającym obecnej sceny politycznej.
Co pan powie o Krzaklewskim?
No, to jest końcówka lwa, tak, końcówka lwa. On jest na takim bardzo trudnym jakby etapem, bo on jest dokładnie kontrolowany. Słońce ma dokładnie pod koniec znaku lwa, teraz pod koniec roku. Rzeczywiście bardzo ładnie, bo Jowisz w wodniku opozycję robi dokładnie do Słońca, jego wysokie stanowisko.
Czy wysokie stanowisko?
Tak.
Premier?
Raczej nie. Ja myślę, że marszałek Sejmu będzie pierwszy.
Marszałek Sejmu.
Tak, bo go Jowisz.
A kto będzie premierem?
Kto będzie premierem? No w tej chwili jest tak. Pluton, Mars i Wenus. To będzie wyznaczało pozycję premiera. Więc znowu musi być osoba związana ze Strzelcem, a więc z Jowiszem, więc wykształcenie raz, musi być ekonomista. Ja myślę, że Balcerowicz to będzie wicepremierem, bo on nie ma w sobie, w swoim własnym horoskopie wyższej pozycji, bo on ma Urana ma w Bliźniętach, Ale w retrogradacji. To mu nie pozwala być premierem, tylko wice. Ten Mars, Pluton, Wenus. Wenus jest od spraw finansowych, pieniądze i reprezentuje w horoskopie Polski właśnie premiera. W Strzelcu musi być to związane z wykształceniem. Albo prawnik, albo ekonomista.
Profesor Zakrzewski może.
Może tak.
Czy Krzaklewski będzie miał jeszcze wielkie dni?
Trygon do Wenus, potem będzie trygon do Merkurego, a więc na najbliższe 11 lat bardzo dobry układ.
11 lat?
11 lat.
Za 2 lata ma w ogóle wielki moment.
Ma Słońce w tym miejscu, mniej więcej, gdzie Polska ma ascendent. Jeszcze jest lew. Lew jest zawsze związany z władzą, więc to może po prostu iść w kierunku prezydentury.
Czyli Krzaklewski może iść na prezydenta.
No tak, ale tutaj wiemy, że Lech Wałęsa od 99 roku też będzie miał dobre dni.
No ale jest to troszeczkę inaczej, bo nie wiem, czy pamiętasz, nasi jasnowidze mówili o tym, że jeżeli Lech Wałęsa będzie miał wielkie dni, to już nie takie wielkie, jakie miał, to po pierwsze, a po drugie, będzie miał związane te dni z takim wydarzeniem, powiedzmy, przyrodniczo-katastroficznym. I wtedy pojawi się znowu na scenie politycznej.
Tak, bo tego typu katastrofy też są przepowiadane.
Nie zdradzajmy wszystkiego jeszcze, bo...
My rozmawialiśmy też z jasnowidzami, między innymi z Markiem Szwedowskim, który współpracuje na stale z jedną z agencji detektywistycznych.
Silną stroną dla mnie, dla tego kraju, jak ja zobaczyłem, to jest w ogóle cała ekologia, cały przemysł rolniczy. I to są wizje, że ten kraj bardzo silnie rozwija się właśnie ekologicznie, że powstają nowe rezerwaty, nowe parki, że Polska staje się taką, powiedzmy, no, jakby to powiedzieć, płuca Europy. Duży rozwój widzę w ogóle przemysłu, bo to trzeba powiedzieć przemysłu takiego turystycznego, a więc całe morze oczyszczone, wiele różnych nowych inwestycji. Otóż dla mnie ekologia i tutaj rolnictwo to jest największą szansą dla tego kraju. Ja widzę dużo naukowców w naszym kraju, którzy coś porządnego robią. Na przykład zobaczyłem wizji paru naszych konstruktorów, którzy opracowali świetny komputer dla celów medycznych i ten komputer będzie jak gdyby na cały świat rozprowadzany. Słabe strony naszego kraju to jak gdyby militarne zagrożenia. Zagrożenia mogą być nawet ze wschodu, roszczenia terytorialne, polityczne, ekonomiczne i w momencie, kiedy te wszystkie państwa się połączą, kiedy stworzą jedną wielką Europę, te zagrożenia przestaną istnieć. Natomiast takimi zagrożeniami większymi dla nas to są właśnie różnego typu bomby ekologiczne, to znaczy stare jakieś elektrownie, które już są przestarzałe, które mogą zanieczyszczać powietrze, z którymi nie wiadomo co zrobić. Wielkie hałdy jakiegoś żużlu na Śląsku, który już niedługo stworzy nowe góry w ogóle, czy wielkie wysypiska śmieci, które nie są przerabiane na czas i one mogą dawać zagrożenia. Ponieważ mi się wydaje, że naród już jest zmęczony tymi ciągłymi przepychankami i zastanawianiem się, kto lepiej rządzi, a kto gorzej. Więc jak gdyby to wszystko zacznie się stabilizować. Te nadchodzące 3 lata, powiedzmy, bo ja to tak widzę, będą takimi latami właśnie stabilizacji. Czy prezydent się utrzyma? To wszystko zależy od niego, czy się utrzyma, od jego podejścia do rzeczywistości. Być może ma szansę utrzymania się. Mi się wydaje, że tak, że te 3 lata przyniosą bardzo duże zmiany, ponieważ mówię, no pewne rzeczy muszą być już jak gdyby załatwione, bo są to sprawy niecierpiące zwłoki i obecny rząd, który się stworzy, będzie musiał wziąć to bardzo mocno pod uwagę.
Bo to znowu z moich wizji wychodzi, że niezadowolenie społeczeństwa może osiągnąć zenitu i może to wywołać jakieś różne fale niepokoju, bunty, strajki.
Któż z nas nie chciałby znać swojej przyszłości? Czy jesteście ciekawi, co będzie czekało Polskę w kolejnych latach? Skoro tak, to bądźcie na pokładzie waszego statku, Nautilusa Radia ZET. Tu Nautilus Radia ZET, mówi kapitan statku. Mówimy dzisiaj o przepowiedniach dotyczących przyszłości Polski, a teraz usiądźcie wygodnie w fotelach. Za chwilę Joanna Stawińska, znana polska tarocistka, przedstawi wam w kolejnych latach prognozę dotyczącą losów naszego kraju. Postawiła tarota, a co jej wyszło? Posłuchajmy.
W 98 roku najbardziej charakterystyczną sprawą na nie niestety będą problemy polskich stoczniowców. Będzie dosyć trudna jesień w Polsce dla ludzi, dla bardzo wielu resortów. To będzie okres, kiedy będą spore obciążenia płatnicze, takie, których się nie spodziewaliśmy. Są to nasze spłaty wobec banków zachodnich, nasze zadłużenie. To będzie rok, w którym ujawni się kolejna tajemnica dotycząca dokumentów wagi państwowej i tutaj ciekawostką może być fakt, że źródłem informacji, która jak gdyby spowoduje tę lawinę później negatywnych zdarzeń, będzie niedyskrecja ze strony kobiety. Z takich bardzo palących, pilnych polskich problemów będzie ponowny zwrot do próby ustawienia w sposób jakiś rozsądny problemu aborcji, też niezakończony w tym roku. Rok 99 to będzie rok kłopotów dotyczących przepisów, ja bym je nazwała przepisami celnymi. To będą problemy z granicą, a szczególnie z handlem przez granicę wschodnią. To będzie rok, który w sposób już może bardziej odczuwalny zainicjuje zmiany w zakresie problematyki opieki zdrowotnej i mechanizmu rentowo-emerytalnego. Natomiast dojdzie do kolejnego impasu w pracach nad polepszeniem warunków bezpieczeństwa publicznego i co chyba najbardziej takie będzie odczuwalne w społeczeństwie na nie, będzie to rok, w którym będzie bardzo wiele przestępstw na tle seksualnym. W roku 2000 będzie to rok wyjątkowy nie z tego tytułu, że jest to przełom wieków, ale będzie to pierwszy w zasadzie rok, kiedy w społeczeństwie polskim będzie odczuwalne takie, ja bym powiedziała, poluzowanie, szczególnie dotyczące takich sztywnych lub niedogodnych dla niektórych grup gospodarczych przepisów. Tutaj się bardzo wiele zmieni, szczególnie w sprawie podatków, to znaczy zostaną one jak gdyby zmniejszony. Poza tym ten rok będzie o tyle ciekawy, że to będzie chyba najlepszy właściwie dotychczas rok, jeżeli chodzi o zainteresowanie Polski jako ośrodka czy celu turystycznego. Będzie to ogromny napływ turystów z zachodu. Ciekawostką tego 2000 roku będzie to, że ponownie wróci do łask moda na wczesne małżeństwa. Natomiast, żeby było ciekawiej, przyrost naturalny w tymże roku będzie zaskakująco niski. Późniejsze lata, powiedzmy no najbliższych 7 lat od 2001 do 2007 roku, chyba najciekawszym elementem tych lat będzie to, że ogromną siłę decyzyjną w sprawowaniu władzy, a w każdym razie w panowaniu nad władzą będzie miała kobieta. W tych latach dojdzie do głosu właśnie kobieta, zresztą o ogromnej jakiejś charyzmie, której uda się w ogóle doprowadzić do pogodzenia zwaśnionych do tej pory ugrupowań politycznych. Ta kobieta będzie swoje interesy, tak to powiedzmy, prowadzić bardzo twardo. Będzie to osoba świetnie ułożona, ale żelazną ręką będzie, w żelaznej rękawiczce powiedzmy, będzie swoje interesy prowadzić, będzie bardzo konsekwentna w działaniu. Natomiast najbardziej zagrożeni jak gdyby tymi kryzysami będą pracownicy resortów rolnictwa i obrony. Te dwa resorty będą miały najcięższe życie. To pierwsze dziesięciolecie <clears throat> XXI wieku naszej ery wejdziemy jako kraj, który będzie postrzegany jako centrum, powiedzmy, kultury wschodnioeuropejskiej. Krótko mówiąc, pozycja kulturalna Polski w tym pierwszym dziesięcioleciu bardzo znacznie wzrośnie.
Najważniejszym problemem jest to, że Polska jakby drugi raz weszła w kryzys tak zwany ekonomiczno-finansowy. Rozwój rozpocznie się dopiero od 1999 roku. W tej chwili jesteśmy dokładnie blokowani. Uran będzie jeszcze siedział 6 lat, 5 lat. Kwadraturę cały czas robi do byka. Będziemy mieli różnego rodzaju problemy z zagranicą. Proszę pamiętać, że byk to jest ziemia, byk to są pieniądze, to są banki, więc to jest i sprawa inflacji.
Oznacza to, że stabilizacja do 99 roku będzie taką stabilizacją deficytu.
Jest walką. Walką w ogóle o stabilizację i o rozwój kraju. Na pewno powinniśmy bardzo skoncentrować się na sprawach właśnie tego południa kraju związanego z tą klęską. Dlaczego? Dlatego, że to się może nam powtórzyć. Powtórzyć się po pierwsze może tutaj w okresie po 20 grudnia do końca stycznia i jeszcze raz nam się powtórzy w okresie właśnie lipca, tylko jakby o tydzień przesunięte.
Ale ty też powódź?
Też właśnie taka sytuacja. W przyszłym roku, w okolicach lipca, o tydzień później, może się powtórzyć sprawa za dużo wody. To jest układ związany z tymi planetami.
Pan widział tę powódź tegoroczną?
No to przecież było dokładnie widać planetami, jak tutaj się działo.
Będzie większa powódź od tej tegorocznej?
To znaczy większa może nie być, ale powtórzenie.
Czy Polskę czeka katastrofa Związana z takim wydarzeniem przyrodniczym, już nawet większym niż powódź.
No, świat będzie na pewno poprzez ten krzyż planet będzie po prostu ruszany bardzo głęboko. Rządy w państwach będą się rozkładały na zasadzie walki, ale również będzie to związane z ruchami tektonicznymi, jakimiś tam erupcjami, powodziami.
Mówimy o 99 roku, bo wtedy ma być ten krzyż, ale Polska w sumie wyjdzie nie najgorzej na tym.
Tak. Najgorzej. Nie najgorzej, pomimo to, że ten Saturn wejdzie do byka i Jowisz dodatkowo, da nam możliwości jakby rzeczywiście skoncentrowania się i odbudowania, budowania jakby Polski od nowa.
Martwi mnie ta powódź, tym bardziej, że pan Waldemar Galos przewidział tegoroczną powódź na południu Polski bardzo dokładnie.
Ja proponuję nie podchodzić do tego tak zupełnie serio, traktujmy to z lekkim przymrużeniem oka, ale trzeba wiedzieć o tym, że takie przepowiednie są. Słuchajcie, teraz możecie trochę ochłonąć, bo za tydzień znowu was czekają nieprawdopodobne emocje. Będziemy mówili o tym, że w Gdyni w Polsce doszło w 59 roku do katastrofy UFO, ale to już za tydzień o 11:10.
Nautilus Radia ZET.